Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Więc stało się, minister Spahn powiedział w telewizorze, że czeka nas 10 ciężkich koronowych tygodni. Można przypuszczać, że nie będzie żadnych wyluzowań. Dyrektor Instytutu Kocha, który tutaj zarządza koroną i całym kryzysem, powiedział, że największe problemy to są z podróżami, ponieważ ludzie przenoszą między landami wirusa. Tam, gdzie spada liczba zarażeń, to przywożą z innych, gdzie nie spada i w drugą stronę. I najlepszym sposobem będzie tak naprawdę ograniczenie podróżowania. Najlepiej ograniczyć wedle propozycji sprzed miesiąca do 15 km w zasięgu domu. Prawdopodobnie będą zamknięte granice między landami, żeby przypadkiem wirusa nie przenosić. A jak niemieccy politycy tak mówią, że tak sądzą, to tak będzie, bo tutaj tak jest. Jak coś przebąkują w telewizorze raz drugi, to za tydzień, 2 tygodnie, miesiąc staje się obowiązującym prawem. A prawdziwa bomba była tak naprawdę wczoraj. Wczoraj udzieliła wywiadu w telewizji ARD, w pierwszym programie telewizji publicznej. Udzieliła wywiadu pani kanclerz i pani kanclerz powiedziała tak. Muszę powiedzieć otwartym tekstem, że ten, kto nie chce się zaszczepić, niektórych rzeczy nie będzie mógł robić. No, doczekaliśmy się. Właśnie tak będzie. To wywołało całą wielką dyskusję. Ja tutaj czytam w tej chwili na Bildzie, co na ten temat mówią inni. Wywołało całą wielką dyskusję. Okazało się, że tak. Najpierw wyskoczył jakiś tam prezes Związku Bundesligi i powiedział tak. Bundesliga zaczyna się 18 lutego, no i zastanawiamy się, że może tych zaszczepionych to już puścimy na stadiony. I przynajmniej piłkarze nie będą musieli grać do pustych stadionów. Zaraz potem odezwał się drugi gościu, szef Eventima, to jest taka firma, która tutaj sprzedaje bilety na imprezy masowe i powiedział tak, no my rozważamy taką sytuację, że tylko ci, którzy się wylegitymują paszportem, że zostali zaszczepieni, to będą w ogóle mogli u nas kupić online bilety, pozostali już nie. Po czym dołączył się jakiś gościu z organizacji restauratorów i powiedział, to leży oczywiście w odpowiedzialności właściciela restauracji, ale oczywiście to jest zupełnie normalne, że tylko ci zaszczepieni będą mogli wejść do restauracji, a ci niezaszczepieni nie. I tu się od razu nasuwa pytanie, czy to jest zgodne z prawem. No i teraz jest najciekawsza rzecz. Więc tu się mówi tak, że ci, którzy są zaszczepieni, będą mogli odzyskać kawałek zabranej ich przez koronę wolności. Tylko dla zaszczepionych będzie powrót do normalności. Ci niezaszczepieni mają żyć cały czas w odebranych wolnościach obywatelskich.
Po czym zapytano jednego prawnika, drugiego prawnika, czy to w ogóle jest zgodne z prawem, nie? No i oni oczywiście wyciągnęli całe ustawy, ustawę zasadniczą, całą masę innych ustaw, orzecznictwo sądowe niemieckie, teges, oweges, powiedzieli tak, to jest absolutnie zgodne z prawem, że jak ktoś się nie chce zaszczepić, to można mu odmówić wejścia do restauracji, wejścia na stadion, wejścia do pociągu, samochodu, autobusu, samolotu i nie wiadomo czego jeszcze. Ciekawe, czym zaszczepią, bo tak naprawdę brakuje szczepionek. Na razie największym szczepionkowcem był Pfitzer z BioNTechem razem, ale zabrakło szczepionek. No i złośliwi mówią, że zabrakło szczepionek dlatego, że szczepionka się okazała nieskuteczna. A teraz na rynku mamy już cały zestaw szczepionek. Teraz przechodzi badania szczepionka AstraZeneca. Był wielki problem polityczny z tym, ponieważ dwie fabryki AstraZeneca znajdują się w Wielkiej Brytanii, a wiadomo, że z Wielkiej Brytanii idzie złośliwa mutacja wirusa, już w tej chwili z Wielkiej Brytanii do Niemiec nie można wjeżdżać, podobnie jak z kilku innych krajów, Portugalii, Danii, Brazylii, Afryki Południowej i tak dalej. Więc dwie fabryki są w Wielkiej Brytanii. Jak tu przywieźć szczepionki, które przeszły homologację w Niemczech? Nie wiadomo, w jaki sposób się dogadano. Te szczepionki mają się pojawić na rynku niemieckim. Pojawiają się też inne firmy, które to produkują. Politycy podnoszą już teksty, że nawet niech sprowadzą te szczepionki z Chin, nawet rosyjskie szczepionki przyjmiemy, byleby nas szczepić. Okazało się, że taką szczepionkę nie jest tak trudno wyprodukować. Szczepionki są już chyba w 7 rozmaitych technologiach, także jaka jest ich skuteczność, nie wiadomo, ale skuteczność społeczna na pewno jest duża. No, tak jak mówiłem 3 filmy temu. Wszystkich nas zaszczepią. Nieważne, czy te szczepionki coś dają, czy nie dają, ważne, żeby wszystkich zaszczepić. Co ciekawe, w oficjalnych dokumentach tych szczepionek jest napisane, że one absolutnie nie gwarantują tego, że nie będziesz zarażał po wzięciu tej szczepionki. W ogóle tak naprawdę niczego nie gwarantują. Wszędzie jest napisane tak naprawdę, że to jest próba i każdy zaszczepiony będzie obserwowany przez 2 lata, żeby stwierdzić, czy ta szczepionka rzeczywiście działa, czy nie działa. Także jesteśmy poddawani wszyscy tak naprawdę eksperymentowi medycznemu. No, zobaczymy, do czego to doprowadzi. Ale nie martwcie się, damy radę. Listek Elf ze Stuttgartu. Siemanko.